Cześć, z tej strony Doombek, witam was z naszego dzisiejszego mega wypasionego game roomu, jaki sobie zbudowaliśmy w jednej z salek konferencyjnych. Tak, tutaj jest całe nasze wyposażenie. Tu jest boromi.
Cześć.
Boromi się ładnie przywitał. Dzisiaj w codzienniku mamy oczywiście premiery, jak co piątek, od ostatniego tygodnia teraz będzie tak co piątek. Oraz, jeśli pamiętacie, rozwiązujemy nasz konflikt między mną a Boromisiem. Ja się miałem zająć, ale postanowiłem, że rozwiążemy to w sposób
Humanitarny. Ludzki bardziej.
następujący. Dokładnie taki. O, tu na zbliżeniu widzicie. I teraz przechodzimy już na obraz z gry i tam dalej będzie się wyjaśniało, kto wygra, kto jest mistrzem, kto będzie panował nad światem. No to cześć. Więc jak zapewne pamiętacie, jakiś czas temu powstał taki konflikt między mną a Boromisiem, ponieważ on mnie związał i ja go wcześniej strollowałem. Postanowiliśmy go rozwiązać w najlepszej do tego typu grze, czyli Gran Turismo 5. Będziemy
Najlepszej, cywilizowany sport i w ogóle.
najlepszej. Będziemy ścigali się dwoma samochodami, na które większość osób może sobie pozwolić, biorąc kredyt na 75 lat.
Tak.
Tylko musimy go znaleźć.
Coś się wczytują te grafiki, jakby chciały, nie mogły.
Gdzie on jest? No to patrz po nazwach.
No dobra, dobra, ale tutaj czekaj. O, jest, ostatni.
CRZ, Swift. Masz? Ostatni jest? Dobra. Będziemy ścigali się z dwoma Fiatami 500. Jaki bierzesz kolor? 500.
No ja sobie wezmę taki klasyczny w stylu PRL trochę.
Dobra, to ja biorę czerwony w takim razie. Liczba okrążeń, dwa okrążenia. Tak, dwa wystarczą. Jedno, wiesz co? Jedno okrążenie wystarczy. Skrzynia biegów automatyczna.
Myślę, że tak, tak.
Automatyczna. Opony przednie szutrowe, linia pomocnicza. Wyłączymy linię pomocniczą. Też sobie wyłącz linię pomocniczą. Będzie porówno. Kontrolę trakcji wyłączamy. Wychodzenie z poślizgu wyłączamy.
Mhm.
ABS-y wyłączamy. Utratę przyczepności na mokrej jezdni zostawiamy.
Co tam jeszcze wyłączałeś?
ABS-y, o, wychodzenie z poślizgu też wyłącz.
Co? A, dobra, dobra.
I kontrolę trakcji weź na 0.
Daj pan spokój.
Tak, i... Ty, stary, bo no. I ABS-y też na 0.
No.
Dobra, i jedziemy.
Czekaj, czekaj, zobaczę, czy wszystko jest ok.
Szutrowe, szutrowe, tak, wszystko masz ok, dobra.
Tak, dobra.
I ten oto sposób rozwiążemy nasz pojedynek.
Haha.
Tu musicie chwilę poczekać, bo Gran Turismo 5 słynie z tego, że ma <laughs> mega długie loadingi.
To jest taka filozofia robienia gier, że tutaj się delektujesz tym paskiem.
Tak. Aczkolwiek Konrad nam mówił, że i tak jakiś update zrobili, że to trochę szybciej teraz jest, także zobaczymy.
No jak ja recenzowałem, to była masakra przecież.
Ja w międzyczasie wam powiem, co ciekawego wyszło w tym tygodniu z premier. Otóż House of the Dead Overkill Extended Cut wyszedł na PS3. Uwaga.
Czemu ja nie jadę?
Czekaj. Ty jesteś... A, no tak, głupie pytanie.
Ja jestem czerwony.
Czekaj. Co jest?
Selectem zmieniasz kamerę.
Co tu się dzieje w ogóle? Ty, ja...
Co? Wezmę restart.
A, pad mi się... Pad? Czy nie? Nie, jest okej.
Od nowa?
A w którym ty tu przyspieszasz?
No tym, spustem.
Nie no, właśnie ja nie wiem, czy spust mi nie działa, czy co?
Mi działa.
No... No, a mi najwyraźniej nie bardzo, bo...
A może na analogu masz? Weź prawego analoga, przechyl do przodu.
Jezus ma... Co? Co za bzdura?
Masz gaz. Dobra, jedziesz tak. No, także jak widzicie rozgrywka...
Jest. Ej, nie, no to już w ogóle się nie liczy.
Dobra, to bierzemy restart i od początku teraz. Obaj wiemy jak się jedzie.
Tak. Tak, a czy mógłbym zmienić to sobie w opcjach na przykład?
Nie, jedziemy już. Nie ma czasu.
Tak.
Ja też będę grał na analogu. Na dwa analogi. No dobra, to podczas tej emocjonującej rozgrywki powiem wam, co ciekawego wyszło na sklepach.
Co za bzdura, no.
Otóż House of the Dead Overkill Extended Cut, czyli port świetnej gry z Wii na PlayStation 3. Ty doganiasz mnie, misiu.
Zaraz jak wypadniesz na zakręcie, to...
Nie, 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 nie. Wyszedł port tej świetnej gry, także jeśli macie PlayStation 3 i posiadacie Move'a, o, aż mnie zatrzęsło, możecie sobie ją kupić.
Cholera.
Kolejna gra, bardzo niszowy tytuł, uuu, jak płynęło, który pojawił się w tym tygodniu, to Battlefield 3 na PS3, na Xboxa 360 i na PC-ty. Jeśli nie możecie doczekać się Call of Duty lub jeśli po prostu jesteście fanami Battlefielda, jak najbardziej musicie iść do sklepów i zainwestować w Battlefielda.
Wspaniałe widoczki po prostu aż.
Ty czemu mi... O, przyspieszam, patrz, patrz, patrz jaką prędkość osiągam.
No właśnie, cholera, nie widzę.
Warp 9. 34 na godzinę.
Swoją drogą podobne trochę to do naszego tego klapsika, czy jaka tam nazwa w końcu?
Co nie? Trochę podobne. Następna premiera tego tygodnia to Disney Universe, które wyszło na PC-ty, Xboxa 360, PlayStation 3 oraz Wii. Bardzo fajna gra w stylu Little Big Planet, ma na maksymalnie 4 osoby na jednej konsoli. Brakuje niestety koopa online i opcji drop in, drop out, ale no Disney pewnie dopiero się uczy robić fajne koopy.
Cały czas draftuję, draftuję, ale nic mi to nie daje, no opór powietrza taki <laughs> sam.
To w Gran Turismo jest drafting?
No nie wiem, no ogólnie myślę, że zrobili jakiś tam, że tak powiem, też realizm na tym polu.
Czekaj, bo ja straciłem panowanie.
O, bardzo dobrze.
O, stary.
<laughs>
Ej, to było nie fair. Wiesz, że teraz wygrałeś wyścig w ten sposób. Kolejna premiera, jaka pojawiła się w tym tygodniu, to Twierdza 3. Świetna strategia dla fanów Twierdzy 1 lub Twierdzy 2. Twierdza 3 jest obowiązkowym zakupem. Nie mam pojęcia, co za gra, bo się nie znam o takich grach.
No.
Co to dalej mamy? Motorsports Adrenaline, czyli zestaw różnych minigier sportowych na Kinecta od Ubisoftu. Jeśli nie macie dość tego typu gier lub jeśli Kinect Sports wam nie wystarcza, Ty stary, bo ja prędkość tracę. To Motorsports Adrenaline jest czymś dla was. Dalej mamy Dance Central 2 na Xboxa 360. Oczywiście wymagany jest Kinect. Świetna część, świetna druga część bardzo świetnej pierwszej części.
Szlag.
Główna różnica... Myślę, że damy radę podjechać. Główna różnica w stosunku do jedynki w Dance Central jest taka, że można tańczyć we dwoje na jednym ekranie.
Nie no, ja dam. Albo we dwóch.
Albo we dwóch, albo we dwie, jeśli są dwie kobiety.
To też można.
Tak. I są nowe piosenki, tam jakieś trakowanie pewnie poprawili czy coś. Dalej mamy Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball Z Ultimate Tenkaichi.
Dragon Bull! Ten Kai.
Na Xboxa 360, na PlayStation 3. Wszyscy fani Czarodziejki z Księżyca udają się do sklepów i kupują Dragon Balla. I to
Ja ci dam cię czarodziejkę z księżyca.
w sumie wszystko z premier. Dzisiaj mamy...
I to jest chyba ta słynna górka.
Jak ty tak zrobiłeś?
Nie, to jeszcze nie tutaj.
O. No ja to jakoś tam...
Nie, powiem ci tak. Kurs prawa jazdy robi swoje. Nie! Wali we mnie, stary. No i to by było <laughs> na tyle.
God damn it.
Doombek mnie wyprzedził. Bardzo brzydko z jego strony.
To dobra, to wiesz co, ja mam taki pomysł. To chodź teraz do tyłu pojedziemy.
Okej.
A ja nie mogę do tyłu pojechać. Jak się jedzie do tyłu w tej grze?
No to musisz ten.
A, X.
U mnie to na przykład spust prawy.
Patrz, trzymam wsteczny i jadę do przodu, ale jaja. <laughs> O, stary.
Shit happens all the time.
Dobra, no i to by było tyle z premier. My ścigamy się.
Emocjonujący wyścig, tak. Nie wiem, co to za znaczek po środku. Mi świeci.
Że w złym kierunku przecież jedziesz.
<gasps> Nie.
No, ja się porwałem na strasznie głupią rzecz. Otóż chciałem skopać tyły w Gran Turismo człowiekowi, który musiał je zrecenzować w tempie natychmiastowym i trochę w nie
Znaczy, było to też już szmat czasu temu.
grał.
A, jednak.
Ale umiejętności pozostają. Ej, weź stań, chodź jedź w moim kierunku i się stukniemy tymi dzióbkami.
Ja. Nie wiem, czy to jest bezpieczne.
Dawaj. Jadę, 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 jadę.
Dobra, ja cię nie widzę w każdym bądź razie. O, no. Jak widać, model zniszczeń w dalszym ciągu jest dosyć dziewiczy, że się tak wyrażę.
Dalej jest taki sam. No i co, żegnamy się z naszymi widzami, czyli nasz konflikt rozumiem, że pozostaje nierozwiązany dalej.
Nie no, ja jestem... Czekaj, czekaj. Zaraz mogę powiedzieć, że wygram, bo...
A ja nie mogę jechać.
Jestem 1 na 2. Z tym wynikiem żegnam was, wygrałem. Dziękuję, Marcinie.
Nienawidzę cię. Cześć.